Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka szybciutka porada. Chciałbym Wam pokazać, gdzie znajduje się numer lakieru w Hondzie C R V. Na lewym środkowym słupku mamy tutaj tabliczkę znamionową i nasz numer lakieru znajduje się tutaj, w tej pozycji. To M H sześć dwa cztery P u mnie akurat. To jest nasz numer lakieru. Hmm. Także co, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Trzymajcie się, cześć.